Kurwa, tak dobrze szło w tym poprzednim meczu, no. Tu se w kółko bie...
Mówisz o, no mówisz o tym, jak obijałem ci kolesia.
Tu se w kółko biegałem. Tak. O tym bieganiu w kółeczko. To jest niebieski pistolet, jakbyś chciał. Całe widziałem. Robocika ściągałem.
Okej.
Siema królu.
Bierz sobie pij. Król jest z nami.
Thank you. Poleciał, nie widzę go.
Nie bój się mnie, ja jestem przyjazny. Ale nie aż tak, kurwa. Ale dziękuję.
Zabiłem go.
Nice.
Raczej dobiłem.
Spoko. Yy,
Tak, widziałem.
yy, ta.
Wygląda, że przed twierdzą. Linka?
To ta boczna. Na dół do wioski chyba.
Nie no, bo to była wjeżdżająca.
Linka. Yy...
Jestem z przodu.
Położyłem gościa.
Okej.
Nie na zamku, po drugiej stronie, tam. Zapierdalam do niego.
Linka. Z tyłu. Za tobą.
Tak, schody. E, kurwa, schody, mostek. Ja lecę do tamtego go dobić. Więc ten będzie do mnie leciał. Nie wiem, gdzie to kurwa poszło, Mart. Widzę go.
Tu uważaj, bo coś mi przed chwilą tu migło. I nie... Tu jest ten twój martwy.
Tak, wiem, widzę go.
Już go nie ma.
O, zabiłeś go.
No tak.
Za, czy zabiłeś drugiego? Czy tego dobiłeś?
Nie, no tak. Raczej na dole był jeden, ja rozsypałem kolesia tutaj. Co się czołgał.
E, to koło ciebie jest drugi. Granaty do mnie lecą. I są strzały do mnie.
Z dołu, z góry?
Znowu. Spoko. Już jest martwy.
Okej. Tu masz do, do dohealowania się.
A ja mam sto sto.
A to ja muszę się dohealować. Jak fajnie. Medyk, wojownik, medyk, wojownik.
Synoptyk.
Wojownik. Zero szans. Ja poproszę coś kurwa nowego.
E, podno-, podnoś flagę od razu. Jak już jeszcze, jak tam siedzisz.
Znak burzy.
A. To był jo-, jo-, jorzełek. Wyrzucam na chwilę pompkę.
Spoko.
Lecę po, lecę po ptoczka.
Ja mam fioletową.
Nie. Tą pompkę, która mnie właściwie zabiła.
Dwururkę. Tak, ale fioletową, którą króla ci położyłem praktycznie.
Ty masz sześć na sześć, nie?
To.
Splesze?
Tak.
Dobra, biegam sobie szukać ammo dalej. I tak mamy strefę to.
Rzucam tu ptaszko na górę.
Aha.
Tu jest tylko... Na górę w tym momencie jest tylko jedno wejście i zejście. Bo drugie zniszczyłem. Jakbyś widział gdzieś pompkę jakąś normalną, inną niż szarą, to chętnie. Medyk.
Ty?
Tak.
Robocik?
Szukam pompki.
Okej.
Nie, nic interesującego.
Okay. Nie będę wydawał aż tyle kasy.
Nic ciekawego. Wiesz co, idę na wioskę.
Tej też nie chcesz, nie?
Nie. Wolę kurwa grać z szarą.
Ty młotka masz? Masz.
Nie chce mi się tego lutować.
Lecę tam. O kurwa, bot się na mnie <laughs> zagrował.
O, wiem.
Bo go upadek jebnął.
Pompki i tak nie ma.
Wypierdalam stąd. Co ty tam zaznaczasz?
Patrzę, co jest dalej.
Ty, ja nie mam synoptyka?
Nie, ty masz... Chuj wie co? Masz.
Mam!
No to strefa jest cały czas u nas.
Wiesz, co mnie najbardziej dziwi? Tu kurwa nikogo nie ma.
Kurwa, ja bym się tu przeszedł.
Gdzie? Tu.
Tam, gdzie jest znacznik. Bo tam jest yy, zaprzysiężeni. Tylko jak kurwa.
Olej to, bo przy twoim kurwa szczęściu to...
No wiem. Wiem, dlatego mówię, że jak zejdę stąd, to kurwa tu ludzie przyjdą akurat w tym momencie. Jesteś na zamku już?
A. Ładuje mi się ten i mogę tam polecieć, jak chcesz. Zobaczyć, chociaż tam zaraz kurwa strefy nie będzie.
Nie, spoko.
Gdzie ty tam lecisz?
Nie, nie lecę tam. Yy,
Ludzie! Tak!
widzę.
Nie tylko my do niego strzelamy. Gościu leży.
Wiem, dostałem yy, to, co dostałem.
Nie wiem, co dostałeś.
No i mam skok ten. Szał, szum, shim.
Kurwa. Wyrzutnia rakiet.
O, zieloną pompkę masz.
Nie mam. Wyrzucam to kurwa na górę. Bo góra zaraz jest poza strefą.
Zastanawiam się, skąd jeszcze do niego strzelali.
No właśnie ten strzelał tam w dół. Zabiłeś gościa tego na dole?
Nie. Jest. Pod drzewem.
Mogę do niego zejść. A i to zrobię. Nice.
Na ślepo już kurwa końcówkę przez drzewa. Skądś jeszcze dostajesz?
Tak, z... nie, do mnie nie.
A oni tam się napierdalają. Złapałeś jakąś pompę?
Nie.
Czy też nie miał?
Nadal, nadal nie ma.
A, bo tu jest niebieska dwururka.
Wszyscy dojeżdżają na tę wieżę.
Tu są wszyscy.
Y, y, patrz, Zoski, swoją drugą stronę. Ja będę się patrzył.
Ja tu kurwa kol...
Dobra, ja idę na drugą stronę, bo zaraz nam plecy wjadą.
Do ciebie?
Nie.
Na wieży jest jedna ekipa u nas. A dokładnie dwie się napierdalają.
Rozjebałem wszystkie linki naokoło. Wiesz, że nie mamy strefy?
Wiem, ale wiesz, że lecą do nas ludzie od strony wieżyczki? Dołem, może mogą iść?
Strefa jest tam. A najgorsze, że tam rozjebałem tę wieżę.
Yy, czu... Kurwa. Czemu to zaznacza nawet jebane ptaki?
Ten ptak to jest gdzieś tutaj.
No za mną. O, i leci gdzieś
Chodź. Chodź, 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 chodź.
poza strefę dalej?
Dwóch bez kevlara. Dlatego ci mówię, chodź. Dobra, chodź, o, chodź z powrotem. W drugą stronę.
E, zlecenie na mnie albo na ciebie. Na ciebie.
Tak, mam ludzi przed sobą.
E, wypierdolił mnie?
Po białym.
Kurwa!
Czy ty się sam zabiłeś?
Tak. Zeskakując do ciebie i poleciałem w dół.
No to się chowaj gdzieś, a nie stoisz na środku. No tak. No kurwa, podnieś! Chuj z tym, że kurwa shift i spacja, ale nie kurwa.
Strefa. Spierdalamy.
Chodź.
Linka.
Mhm, chodź.
One są w... Nie są.
Poza. Chodź.
Na pięć osób. Ekipa plus jeden prawdopodobnie.
Chodź, bo strefa idzie. Patrzysz tu? Do nas. Już mnie nie ma.
Drugi był koło mnie gdzieś.
Mhm.
Zeskocz...
Powiedz, że zeskoczył.
Nie. Leci młotkiem do ciebie. Od tej strony. Jest w krzakach. Jest cały czas tu w krzakach.
Cicho. Bo on mnie nie widzi.
W krzaku cały czas był. Nice.
Wygrałem. Kurwa! Na szczęście miałem to.